Dzień dobry. Jak odróżnić zwykłego, prawilnego, pobożnego człowieka od czarownicy, wąpierza albo innego wilkołaka? Takie pytania zaprzątały głowę naszych przodków i znaleźli oni prosty sposób. Płacz. Zgodnie z przyjętym paradygmatem nieludzie nie byli w stanie płakać. Płacz miał być aktywnością wyłącznie ludzką. I tu akurat mogli mieć rację. Krokodyle łzy weźmy. To nie są tak naprawdę łzy. To wydzielina z gruczołu solnego zlokalizowanego w pobliżu oka i sposób pozbywania się przez niektóre krokodyle nadmiaru soli. Nie jest więc prawdą, że krokodyl mięso zje, a nad kośćmi zapłacze, jak mówi porzekadło. Coś mu tam z okolic oczu leciało, ale płakać to on nie płakał. A na pewno nie w sposób emocjonalny. Mogliście też słyszeć o przypadku słonicy Taj, która wystąpiła obok Roberta Pattinsona w filmie Woda dla słoni. Zwierzę ponoć roniło łzy na projekcji filmu, na którym było. Podobnie posługująca się językiem migowym gorlica Koko miała płakać, gdy dowiedziała się, że jej kotek zginął pod kołami samochodu. To są jednak dowody anegdotyczne. I co prawda znaleźliśmy pracę, z której wynika, że pies produkuje więcej łez, gdy po przerwie spotyka właściciela, niż gdy odwiedza go inny, ale znajomy człowiek, ale daleko od takiego spostrzeżenia do przypisania psom zdolności do płaczu, płaczu emocjonalnego. Psom czy jakimkolwiek innym zwierzętom obecnie nauka nie zna przypadku innego niż gatunek Homo sapiens, czyli my, który roniłby łzy emocjonalne. Nie powinniśmy jednak tego spostrzeżenia opacznie interpretować. Nie wolno nam na przykład bezmyślnie przykładać miary naszych zachowań do oceniania innych stworzeń. Nauka nie twierdzi, że zwierzęta nie mają emocji, nie bywają smutne, ani że tych emocji nie okazują. Bo wyobraźmy sobie odwrotną sytuację, że to psy badają ludzi, stwierdzając, że nie możemy merdać ogonami przy spotkaniu z nimi, dochodzą do wniosku, że jesteśmy po prostu niezdolni do przeżywania radości. Wróćmy jednak do płaczu i korzystając z tego, że mogę nadawać do Was z teatru imienia Juliusza Osterwy w Lublinie i przy okazji korzystać ze scenografii spektaklu Jak płakać w miejscach publicznych, spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, które tak naprawdę dotyczy każdego z nas. Dlaczego tylko ludzie płaczą? Zacznijmy od rzeczy ważnych. Ten kot Nie płacze. Jemu ciekną z oczu łzy, ale nie z powodu emocji. To jeden z dwóch innych rodzajów łez. Mamy bowiem aż trzy ich typy, rodzaje. Łzy podstawowe odpowiadają za utrzymywanie wilgotności i ochronę naszych oczu. Nie tylko na gruncie mechanicznym, ale także mikrobiologicznym. Składają się one bowiem nie tylko z wody i chlorku sodu. To jest zdecydowanie zbyt duże uproszczenie. Ba, nie są nawet jednorodne, można w nich wyróżnić warstwy. Nożyczki. Najbliżej rogówki oka jest warstwa mucynowa. Mucyny to glikoproteiny, które znajdziemy także w ślinie i żółci. Są zdolne do tworzenia warstw żelowych, ale także wiązania patogenów i przez swoje właściwości hydrofilowe, czyli wodolubne, zapewniają równomierne przyleganie warstw bardziej zewnętrznych. Największą część filmu łzowego stanowi warstwa wodna, w której rozpuszczonych jest przynajmniej kilkadziesiąt substancji chemicznych, np. bakteriobójczy lizozym. A najbardziej od zewnątrz jest warstwa bogata w tłuszcze, lipidowa, która ogranicza parowanie łez oraz ich spływanie na policzki, przeciwdziałając tym samym wysuszaniu oka. I teraz ciekawostka. Każda z tych warstw jest produkowana przez inny gruczoł. Kolejno komórki kubkowe, gruczoły łzowe i gruczoły tarczkowe. Zdrowy człowiek produkuje mniej więcej 1 gram łez podstawowych na dobę, choć często z wiekiem ta ilość spada. Nadmiar łez jest zaś odprowadzany przez kanaliki łzowe do nosa. Dlatego gdy wystąpi sytuacja wzmożonej produkcji łez, zaczyna nam z nosa cieknąć. A kiedy ta produkcja jest wzmożona? No na przykład gdy dojdzie do podrażnienia oka, czy to fizycznego, czy jak w przypadku krojenia cebuli, czy przy kontakcie z gazem pieprzowym, chemicznego. Wtedy gruczoły łzowe zaczynają produkować swoją składową łez po to, by jak najszybciej pozbyć się z oka tego irytanta. To tak zwane łzy odruchowe i zwierzęta też je mają. No i ludzie mają jeszcze łzy emocjonalne, na których od tej pory się skupimy. Więc istnieje zasadnicza różnica w składzie chemicznym tych łez w porównaniu do łez podstawowych. Jest w nich więcej hormonów, głównie prolaktyny, hormonu adrenokortykotropowego, ale także substancji, które mają działanie na przykład przeciwbólowe, jak enkefaliny. Tylko dlaczego? Jakie korzyści ewolucyjne daje ludziom wyewoluowanie umiejętności emocjonalnego płaczu? Bo jakieś powinno dawać, albo powinno być efektem ubocznym czegoś innego. No więc hipotez jest kilka. Niektóre są dziwne i absurdalne, Ktoś mógłby powiedzieć, że nawet głupie. Niektórzy odwołują się do warunkowania klasycznego rodem z badań Pawłowa. Twierdzą, że nasi przodkowie w czasach zbieracko-łowieckich palili swoich zmarłych i skojarzyliśmy po prostu gryzący w oczy i wywołujący łzawienie dym ze smutkiem i żalem, tak jak psy Pawłowa dzwonek z nadchodzącym posiłkiem, czy żarówkę z nadchodzącym posiłkiem. Dlaczego to pozbawione sensu? No, przynajmniej zdaniem większości.
Where do I even start?
Weźmy chociażby to, że nasi przodkowie dużo częściej rozpalali ogień w celach innych niż kremacja, a jednak nie płaczemy na samą myśl o ognisku, prawda? Po drugie, nie zawsze przy tym ognisku się płacze, czy nie? I wreszcie po trzecie, do etapu dojrzewania chłopcy i dziewczynki płaczą tak samo często, ale później z jakiegoś powodu pojawia się dysproporcja trudna do wytłumaczenia w ramach takiego klasycznego warunkowania. I pewnie wpadniecie na wiele innych dowodów, wyjaśnień, które pokazują, że to jest dosyć dziwne, ale to nie najdziwniejsze, co znaleźliśmy, bo nie wiem, czy słyszeliście o hipotezie małpy wodnej, która zakłada pochodzenie człowieka ze środowiska wodnego. O, takiego przybrzeżno-wodnego. Niektórzy twierdzą, że mieliśmy kiedyś w takim środowisku gruczoły solne, tak jak krokodyl, i przekształciły się one w gruczoły łzowe i z jakiegoś powodu ich aktywność sprzęgła się, uwarunkowała ze stanem emocjonalnym. Nawet nie będę podejmował się dyskusji tej idei i przejdę do rzeczy, które mają więcej sensu. Momentami trochę więcej sensu. Fakt, że łzy emocjonalne mają inny skład niż te podstawowe i odruchowe, może sugerować, że są one sposobem na pozbywanie się niechcianych substancji, np. hormonów stresu. Po chwili zastanowienia musimy jednak założyć, że nie jest to raczej główny cel istnienia płaczu. Nerki i wątroba są dużo lepsze w usuwaniu zbędnych molekuł. Dodatkowo gruczoły łzowe są śmiesznie wręcz małe. Mają mniej niż 1/5 ml objętości, nie są silnie ukrwione, a produkcja łez w znikomym stopniu może wpływać na zawartość jakiejkolwiek substancji w naszych organizmach, nawet jeśli weźmiemy poprawkę na to, że w niektórych przypadkach, na przykład soli manganu, ich stężenie we łzach będzie momentami nawet kilkudziesięcio, kilkunastokrotnie wyższe niż we krwi. Obecnie najczęściej próbuje się płacz wytłumaczyć naszą społeczną naturą, przypisując mu rolę w komunikacji międzyosobniczej. Oczy, czy nawet bardziej ogólnie mówiąc, twarz, mają dobre umiejscowienie do tego, żeby właśnie w ten sposób się komunikować. To na nich skupiamy znaczną część uwagi w interakcjach z naszymi pobratymcami. Funkcjonuje na przykład pogląd, który wspomina o infekcjach oczu. One z pewnością były częstsze, gdy nasi przodkowie spędzali spore odcinki czasu przy ogniskach. Dym sprzyjał takim sytuacjom, czyli tym infekcjom, a towarzyszyło im Łzawienie. Łzawienie, które mogło być sygnałem dla innych członków społeczności, że takiemu nieszczęśnikowi potrzebna jest pomoc, a w związku z tym taki osobnik zdolny do płaczu w innych okolicznościach mógłby liczyć na wsparcie pobratymców, zyskując ewolucyjną przewagę, tak jakby wykorzystując niejako do przesady ten naturalny i jak najbardziej fizjologiczny sygnał. Słuchanie płaczu aktywuje związane z przetwarzaniem emocji ciało migdałowate. Ponadto wywołuje w słuchaczu intencję wsparcia. Co ciekawe, z badania, z którego te wyniki są zaczerpnięte, z tej pracy wynika, że ta intencja jest tym większa i wyższa jest PKB w danym kraju. PKB per capita. Warto też spojrzeć na zagadnienie płaczu emocjonalnego w kontekście tego, kto płacze i kiedy człowiek zaczyna płakać. Już Darwin sugerował, że płacz mógł być efektem ubocznym napinania mięśni twarzy przez dziecko w czasie nawoływania matki. Przyrodnik uważał, że dołożenie takiego dodatkowego sygnału wizualnego do wokalizacji sprawiało, że takie płaczące niemowlęta dostawały więcej opieki. Dodatkowo miało to być sygnałem tego, że są one w dobrej formie i warto inwestować w opiekę nad nimi. Prawda jest jednak taka, że niemożliwe jest wyciśnięcie łez poprzez napięcie mięśni twarzy. Ale może być w tym ziarno prawdy, bo płacz dziecka w specyficzny sposób aktywuje nasze mózgi. Wydaje się, że czyni to silniej niż płacz dorosłych i robi to inaczej w przypadku kobiet i mężczyzn. Generalnie poza korą wzrokową, co pozwala nam sugerować, że kobiety są bardziej wyczulone na widok dziecięcych łez. W funkcjonalnym rezonansie magnetycznym rozświetlają się obszary normalnie związane z przetwarzaniem bólu. Można więc podejrzewać, że silna motywacja rodziców, zwłaszcza matki, nie ukrywajmy, na powstrzymanie płaczu dziecka jest motywowana w podobny sposób, co próba usunięcia źródła bólu. Generalnie niewykluczone, że płacz to zachowanie przetrwałe. Ludzie są wyjątkowi w tym, że w dorosłości zachowują wiele cech, które dla blisko spokrewnionych gatunków są charakterystyczne dla osobników młodocianych. Więc płacz może być trochę jak miauczenie u kotów, bo dorosłe koty na dziko nie miauczą, robią to tylko do ludzi. Swoją drogą możliwe, że na nas to działa, bo przypomina płacz niemowląt, ale to jest hipoteza. A skoro znów jesteśmy przy zwierzętach, to chciałbym, żebyście rozważyli jeszcze jeden kierunek tłumaczący istnienie płaczu związane z komunikacją semiochemiczną między organizmami. Chodzi o coś, co podpada pod feromony.
Widzicie, łzy samców myszy, te podstawowe łzy, zwiększają podatność samic na spółkowanie. Ponadto mogą wywoływać efekt Bruce, coś co rozwaliło mi mózg, dosłownie. Nie pamiętam, kiedy cokolwiek wprawiło mnie w takie zdumienie, gdy się o tym dowiedziałem. Chodzi o to, że w warunkach laboratoryjnych kontakt ciężarnych samic myszy z samcami, które nie są ojcami ich dzieci, przyszłych dzieci, może prowadzić do poronienia ciąży. Nie musi być to kontakt fizyczny. Czasami wystarczy zapach moczu albo, co pokazuje jedna z publikacji, łzy samca. Łzy samic z kolei zmniejszają agresję między samcami myszy, a ślepce, gryzonie żyjące pod ziemią, ale w zorganizowanych społecznych grupach, pokrywają się łzami, żeby zmniejszyć agresję dominującego samca względem siebie. Wspominam o tym, ponieważ są dowody. Są dowody na to, że to podobnie działa u ludzi. Wystawieni na działanie kobiecych łez mężczyźni nie tylko raportowali mniejsze seksualne zainteresowanie tą kobietą, ale spadał im poziom testosteronu we krwi, a gdy przyczepiano im pod nosem waciki nasączone emocjonalnymi łzami kobiet, w testach agresji osiągali niższe wyniki niż w sytuacji, gdy działała na nich woń soli fizjologicznej, która wcześniej spłynęła po policzkach tych samych kobiet. Istotne są tutaj dwie kwestie. Po pierwsze, wspomniany już fakt istnienia grupy kontrolnej. Po drugie to, że wcześniej mężczyźni nie byli w stanie zauważyć żadnej różnicy w zapachu, czy to łez, czy to soli fizjologicznej, co sugeruje, że efekt, jeżeli jest prawdziwy, jeżeli się potwierdzi, bo mówimy wszak o pojedynczym badaniu, jest konsekwencją procesów przebiegających bez udziału świadomości. No i podsumowując, niewykluczone, że prawdziwe wyjaśnienie istnienia emocjonalnego płaczu u ludzi to albo kombinacja kilku z wcześniej wymienionych hipotez, albo coś jeszcze zupełnie innego. I niesamowite jest to, mam nadzieję, że się z tym zgodzicie, że o tak ludzkiej rzeczy wciąż jeszcze musimy dowiedzieć się tak dużo. Nauka ma jeszcze co robić i z pewnością po drodze będzie miała do opowiedzenia niejedną ciekawą historię. A skoro o historiach mowa, ja zwolnię już tę przestrzeń, która wygląda tak, jak wygląda dzięki staraniom pani Katarzyny Sobolewskiej. Bardzo dobra robota, pani Kasiu. Zwolnię ją komuś, kto zrobi z niej lepszy użytek. I nie będę przy tym płakał. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Co to tu robi?